No cześć chłopaki. Jestem po szkoleniu. O sorki, nie mam jak ustawić z tego. Po szkoleniu członków zarządu i komisji rowerowej kół. Spotkałem się z chłopakami. Wędkuję na wodach Gospodarstwo Rybackie Suwałki. Fajnie, pięknie porozmawialiśmy o różnych rzeczach. Padł fajny wniosek, żeby w naszym okręgu było zebranie coroczne okręgu prezesów kół, tak? I razem żeśmy coś ustalali. Jak to się mówi, dalszy plan działania jako okręg P Z W, tak? Bo okręg P Z W to zarząd okręgu i koła. I można pokazać, że coś razem robimy. I mam nadzieję, że to ruszy, bo i będzie, będzie, bo tak jest w Słupsku. Tak rozmawiałem z panem Teodorem Rudnikiem, pozdrawiam. I to fajnie, jak to się mówi, działa, tak? Bo jakby nie było, my wędkarze, prawda, zrzeszamy się w kołach i przez te koła coś możemy robić, tak? Mamy fundusze w kole. Statut określa, jakie ma po prostu obowiązki koło co do kompetencji, jakie należą, tak? A jakie ma zarząd okręgu, tak? Że teraz na przykład ja, chcąc załatwić sprawę w starostwie, prawda, czy gdzieś z ramienia P Z W, muszę mieć upoważnienie też częściowo, prawda, do z okręgu, tak, bo w zależności w jakiej dziedzinie po prostu idę rozmawiać, tak, czy na poziomie koła współpracy, czy na poziomie już wyższym, tak. Jak wiecie, można zadziałać, można poprawić warunki dla was, dla wędkarzy, czyli dojazdy, kładki, tak, lepsze zarybienia, bo są operaty, trzeba się zapoznać z operatem, można, prawda, ewentualnie zmienić operat na lepszy. Fakt, że to wtedy kosztuje, ale wszystko można zrobić, tak. Kwestia jest, jak to się mówi, chęci, tak, do działania. No i koło P Z W Mazury pokazuje, że jednak można, tak. Nawiązaliśmy współpracę z panią Martą Kamińską, wójt gminy Barciany, tak, z panią sołtys Mołtań i będzie bardzo ładnie robiona cała infrastruktura nad Jeziorem Arklickim wraz z, tak, z miejscem do ładowania łódek, pomostem, no i całą zabudową plaży, tak, infrastrukturą.
Będą tam robione zawody wędkarskie, tak, imprezy okolicznościowe różne. Z wójtem panem Pawłem Porowskim też rozmawiałem, tak. Jakieś tam pieniążki będą nam rezerwować w budżecie gminy na inwestycje tak wspólne w jeziora. Sami też organizujemy, w tym celu y, robimy charytatywne y, zawody dwudziestego drugiego października tego roku nad jeziorem Mój, spinningowe, indywidualne, z łódek, gdzie po, po prostu wpłaty dobrowolne, które wędkarze wpłacają, tak, na to, żeby uczestniczyć w tych zawodach, w stu procentach przeznaczamy na budowę kładki wędkarskiej. Także po prostu jak się chce, to można jakoś zadbać o te wody, tak? Raz było zarybienie węgorzem, teraz y, w porozumieniu z okręgiem y, ze środków pieniędzy koła będzie też do zarybienie, prawda, i linem, i szczupakiem, i karasiem pospolitym, tak zgodnie z operatem. Węgorzem już nie, no sandacze też będziemy tego, tylko kwestia, że musimy też sami poszukać, bo narybek jest trudny, prawda, w uzyskaniu, trudny w hodowli. No i kłopot z tym narybkiem jest, ale myślę, że to wszystko idzie w dobrym kierunku. Także każdego wędkarza, który chce wesprzeć, prawda, pracę koła i chciałby, żeby te pieniążki jednak szły do wody, zapraszam do koła P Z W Mazury, tak, w Kętrzynie. Jeszcze raz podam wam telefon, jakbyście chcieli ze mną porozmawiać do koła. To jest pięćset dziesięć trzysta sześć osiemset dziewięćdziesiąt sześć. Można też mnie znaleźć na Facebooku, tam popisać. Nie ma problemów. Fajne pomysły czasami.